W mroźny grudniowy wieczór w Warszawie Ewa Nowak stała w holu eleganckiego Pałacu Kultury, otoczona błyskiem świateł i śmiechem gości na corocznym balu rodzinnym Nowakowskich. Jej serce biło miarowo, ale w środku tlił się ogień, który miał wkrótce wybuchnąć. Nie mogę się doczekać jutrzejszego zjazdu rodzinnego, powiedziała głośno, unosząc kieliszek z winem. Pokój zamilkł. Ciocia Halina, matriarchini rodu, odchrząknęła nerwowo. Ach, Ewa, nie dostałaś aktualizacji? W tym roku to mniejsze grono, bardziej intymne. Kuzynka Marta zachichotała złośliwie. Sprawdź spam, kochanie. Czasem ważne rzeczy tam lądują. Ewa poczuła, jak ziemia usuwa się jej spod nóg, ale uśmiechnęła się tylko, ukrywając burzę w piersi. To był ten moment, punkt zwrotny, kiedy lata milczenia i upokorzeń skumulowały się w decyzję, która miała zmienić wszystko. Ewa Nowak, trzydziestoletnia mieszkanka Warszawy, prowadziła małą kwiaciarnię Zielone Płatki w dzielnicy Praga Północ. Nie była to zwykła kwiaciarnia, Ewa organizowała też wesela i imprezy firmowe, budując biznes od zera po studiach z zarządzania i florystyki. Dorastała w cieniu rodziny Nowakowskich, która z zewnątrz wyglądała jak wzór polskiej solidarności, bogaci, zjednoczeni, zawsze na pokaz. Dziadek Nowak zbudował imperium, sieć małych hoteli i sal bankietowych w Mazowszu. Ale dla Ewy rodzina oznaczała ciągłe porównania i poniżenia. Jej matka, Anna Nowak, wychowywała ją samotnie po tym, jak ojciec porzucił je, gdy Ewa miała cztery lata. Anna pracowała jako księgowa w małej firmie i dorabiała szyciem w domu, mieszkając w skromnym bloku na Targówku. Reszta Nowakowskich zajmowała willę w Konstancinie Jeziornie, gdzie powietrze pachniało sukcesem i starymi pieniędzmi. Ciocia Halina, matka Marty i samozwańcza głowa rodziny po śmierci babci, mistrzowsko rzucała komplementy, które raniły jak noże. Ewa, ta sukienka jest taka odważna, ja bym nigdy nie założyła czegoś tak oszczędnego. Albo, jak tam twoje kwiatkowe hobby? Miło, że masz czymś zająć ręce, zanim znajdziesz prawdziwą pracę. Kwiatkowe hobby to było Zielone Płatki, firma, którą Ewa rozwinęła z kramu na targu na sklep z trzema pracownikami i reputacją najlepszych aranżacji ślubnych w stolicy. Ale dla Haliny zawsze to było coś małego, na boku. Marta, kuzynka z idealnymi blond lokami i kontem na Instagramie pełnym sponsorowanych postów, rzuciła studia, by zostać influencerką. Wyszła za mąż za Pawła, brokera giełdowego z bogatej rodziny, i poświęciła się kreowaniu wizerunku. Białe meble, drogie ubrania, cytaty o spełnianiu marzeń. Jej marzeniem było pozować z suplementami i kosmetykami w legginsach.
Matka Ewy zawsze powtarzała, rodzina to rodzina, Ewa. Jak w polskim przysłowiu krew nie woda, trzeba znieść. Więc Ewa znosiła. Przynosiła domowe pierogi na święta, choć Halina zapominała je podać. Tworzyła bukiety na rodzinne imprezy, by usłyszeć od Marty, Ewa złożyła kwiaty. Dajemy jej praktykować na naszych kropka. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku Anna zachorowała na agresywnego raka trzustki, Ewa oczekiwała wsparcia. Nie dostała. Marta wrzuciła post z hashtagiem modlitwa. Wujek Stanisław i Halina odwiedzili raz, gadając o wakacjach w Zakopanem. Kuzynka Olga, jedyna z rodziny, którą Ewa lubiła, wysyłała paczki z Krakowa, gdzie uciekła przed toksyczną atmosferą. Anna zmarła po ośmiu miesiącach. Na pogrzebie Halina w drogiej czarnej sukni sieciowała się z dawnymi kolegami Anny. Marta robiła selfiki w toalecie kościoła z podpisem: pożegnania są trudne. Rodzina błogosławieństwo. Wujek Stanisław podszedł do Ewy na stypie, co z domem twojej matki? Ten bungalow w Wawrze. Nie wiedzieli, że Anna była sprytniejsza. Pracując w kancelarii adwokackiej, zaprzyjaźniła się z mecenasem Kingą Zawadzką, która pomogła jej zainwestować, założyć trust i testament. Dom był Ewy plus oszczędności i zaskoczenie udziały w rodzinnych aktywach Nowakowskich. Chata w Tatrach, biurowiec w centrum Warszawy i trzydziestu pięciu procentach w sali bankietowej, Mazowiecka Perła na Żoliborzu. Reszta należała do Stanisława, Haliny i cichego wspólnika. Anna ostrzegała, nie mów im, Ewa. Tylko zabiorą. Stanisław tonie w długach, Halina wydaje więcej niż zarabia. Używaj tego mądrze. Ewa milczała. Pokazywała się na imprezach, znosiła docinki, udawała pokorną. Żałoba po matce wypaliła w niej pustkę, ale w dwa tysiące dwudziestym Stanisław poprosił o pożyczkę. Pandemia zamknęła jego gabinet dentystyczny. dwanaście tysięcy złotych, Ewa. Tylko do sierpnia rządowa pomoc przyjdzie. Ewa dała z oszczędności na rozwój firmy. Miesiące mijały, wymówki mnożyły, ubezpieczenie opóźnione. Na gwiazdkę zamiast spłaty dostała bon na dwieście złotych do Rossmanna i książkę Sukces w biznesie dla początkujących. Podsłuchała Halinę przez telefon, gabinet kwitnie, ubezpieczenie wypłaciło wszystko. Plus te rządowe pieniądze, myślimy o Chorwacji. Ewa dodała to do mentalnego rachunku krzywd. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym kuzynka Beata wychodziła za mąż. Ewa zrobiła aranżacje kwiatowe za tysiące, tracąc godziny. Na weselu usłyszała Martę do organizatorki. Ja zaprojektowałam, Ewa tylko złożyła. Biedaczka potrzebuje praktyki. Kolejny rachunek. W dwa tysiące dwudziestym drugim rodzina planowała wakacje w Juracie. Ewa wpłaciła osiem tysięcy do wspólnej kasy. Dwa tygodnie przed wyjazdem jej nazwiska brak na liście. Halina, myśleliśmy, że nie dasz rady z sklepem.
Marta mówiła, że odmówiłaś. Kłamstwo. Pieniądze niewracalne. Rachunek rósł. Docinki nie ustawały. S M S od Marty. Nie przynoś wizytówek swojej firemki na imprezę. To nie jarmark. Post Haliny na Facebooku po ominiętej kolacji. Niektórzy mylą hobby z pracą. Tymczasem zielone płatki rosły, korporacyjne eventy, więcej personelu, obroty jeden i dwa dziesiąte miliona złotych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale dla Nowakowskich Ewa była ubogą krewną. Coroczny bal Nowakowskich w Pałacu Kultury to szczyt Haliny, pokaz dla warszawskiej elity. Ubierz się odpowiednio, Ewa. Networking ważny dla malutkich biznesów. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ewa w aksamitnej sukni, włosy w falach. Halina, wyglądasz prawie elegancko. Kolacja Ewa przy stole z dalekimi krewnymi. Podczas deseru Halina, przypominam o jutrzejszym zjeździe w Mazowieckiej Perl. Specjalny dzień. Ewa, nie mogę się doczekać. Cisza. Marta, nie dostałaś aktualizacji? Halina, mniejsze grono. Śmiechy. Ewa wyszła, w aucie chwyciła kierownicę. Przypomniała, kontrakt na zjazd podpisała pod zielonymi płatkami. Jej sala. Zadzwoniła do Kingi Zawadzkiej. Potrzebuję pomocy jutro. Nie spała, przeglądając dokumenty, spisując krzywdy cztery strony. O świcie plan gotowy. Zadzwoniła do Olgi w Krakowie, idziesz na zjazd. Nie, Halina powiedziała, że bez mojej przyjaciółki. Olga, lesbijka, wykluczona po coming oucie, przesłała screeny z czatu. Zjazd, godzina trzynasta, catering godzina jedenasta trzydzieści, pięćdziesiąt dwa gości, gry Marty, fotograf, kwartet, ogłoszenie Haliny i Stanisława. Ewa sprawdziła mail, oferta kupna Mazowieckiej Perły przez sieć hoteli. Przesłała Kindze, aktualna? Sprawdzę. O dziewiątej w biznesowym stroju pojechała do sali. Kierownik, pani Nowak, nie spodziewaliśmy się. Wydarzenie odwołane, naruszenie kontraktu. Wręczyła listy. Kindze, ustaw spotkanie z kupcem. Kupili za piętnaście procent więcej. Ewa poleciała do Grecji, tydzień samotności, morze, książki. Podczas lotu rodzina przybywała, brama zamknięta, asystentka Kingi wręczała koperty, anulowane z powodu oszustwa i zniesławienia. W środku foto Ewy z biletem, wybrałam spokój. Po powrocie, setki wiadomości ignorowane. Olga, rozwaliłaś Martę na Instę, straciła sponsorów. Marta Live, psycho kuzynka zazdrosna. Ale screeny krzywd wyszły, narracja się odwróciła. Stanisław miał problemy podatkowe, Halina proces o zniesławienie. Grupa rodzinna eksplodowała.
Ewa milczała publicznie. Sprzedała udziały, kupiła apartament na Mokotowie z tarasem na kwiaty. Halina dzwoniła bez odpowiedzi. Stanisław spłacił pożyczkę, Ewa oddała na fundację raka. Marta, porozmawiajmy. Ewa, nie. Zaproszenie na pojednanie, odmowa. Jej rodzina, przyjaciele, Olga z żoną, pracownicy, pamięć matki. Półtora roku później, zielone płatki w dwóch lokalach, Ewa w czterdzieści pod czterdzieści magazynu spotyka się z architektem. Nowakowscy mają bal, ale Ewa nie. Rodzina to ci, co dają pokój, nie chaos, jak mawiała matka. S M S od Haliny, foto perły jako hotel. Ewa nie odpisała. Zamiast tego darowała na schronisko dla kobiet, dla tych, co budują od zera, bo pokój to sprawiedliwość. Mam na imię Ewa Nowak. Mam trzydzieści jeden lat, mieszkam w Warszawie, prowadzę kwitnący biznes. Wybrałam spokój, nie cierpienie. Zemsta to nie ból innych, lecz własna wolność. To zamknięcie drzwi i budowa czegoś pięknego, gdzie nikt nie kwestionuje twojej wartości. Matka byłaby dumna, jedyna aprobata, która się liczy.